Witamy na konferencji prasowej przed meczem dwudziestej czwartej kolejki Fortuna pierwszej Ligi. W piątek o godzinie osiemnastej zmierzymy się w Miedzi, w Miedzi, w Legnicy z Miedzią oczywiście. Jest z nami trener Leszek Ojrzyński. Trenerze, dzień dobry.
Dzień dobry jeszcze raz.
Zachęcam do zadawania pytań.
Jeśli mogę, panie trenerze, na początek sprawy kadrowe, tradycyjnie i najbardziej interesujące pewnie wszystkich kibiców, nas dziennikarzy również, stan zdrowia tych trzech poszkodowanych w ostatnim meczu. Wiemy, że Zwonę dopiero jutro chyba wybiera się do Bierunia i wtedy będziemy mądrzejsi po tej wizycie u niego, u doktora Ficka. A co z Grzesiem Szymusikiem i co z Marcinem Szpakowskim? Czy oni będą do trenera dyspozycji na to piątkowe spotkanie, czy też nie?
Dziś wychodzą na trening i po treningu będziemy wiedzieć, czy jutro wyjeżdżają z nami, czy po prostu jeszcze trzeba będzie poczekać.
Czy oprócz tej trójki wymienionej przeze mnie jeszcze ktoś jest narażony ze względu na jakieś urazy na to, że nie pojedzie do Legnicy?
I jeszcze mamy dwa znaki zapytania, ale oczywiście nie zdradzę personalnie, kto to jest, ale, ale, ale gdzieś dzisiejszy trening dużo nam odpowie właśnie, bo jutro już musimy wsiąść do autokaru i jechać na, na spotkanie z liderem i tak na dobrą sprawę po dzisiejszym treningu będziemy znać tą dwudziestkę, która wsiądzie do autokaru, a może być tak, że pojedzie nas dwudziestu jeden zawodników, no trzeba jeszcze poczekać na dzisiejsze zajęcia.
Jak to jest, panie trenerze, przygotowywać się do meczu raz, że z liderem, dwa, z drużyną, która w lidze nie przegrała czternastu kolejnych meczów, z czego dwanaście wygrała i dwa zremisowała? W takich meczach o stawkę ostatnia porażka to w Pucharze Polski z Górnikiem Łęczna i to też dopiero w rzutach karnych.
Żadna pasma, passa nie trwa wiecznie. Ja pff, uwielbiam takie mecze, dla takich meczy jest się trenerem, żeby grać z mistrzem, żeby grać z liderem e, tabeli, bo wtedy pokazujesz oblicze tak naprawdę prawdziwe, jak, jak dobrze do tego podejdziesz, odważnie podejdziesz i wtedy jest skala porównawcza, jak wygląda twoja drużyna i takie mecze zawsze mnie nakręca, nakręcały, no od kiedy przez ostatnie dziesięć lat byłem, byłem e, trenerem w Ekstraklasie, to, to, to dla takich meczy się żyło, zawodnik, u zawodników też było widać ekscytację i, i powiem tak, że statystycznie moja drużyna większość tych pojedynków wygrywała, nawet z tymi najlepszymi, bo i tu w Koronie byliście świadkami, że Śląsk zdobywał mistrzostwo i jako jedyna drużyna my dwa razy z nimi wygraliśmy. Legia tu nigdy nie, nie, nie wygrała, kiedy, kiedy my tu razem pracowaliśmy w ostatnich, przecież w ostatnim moim klubie Stal Mielec Legia zdobyła mistrzostwo, a my przy Łazienkowskiej wygraliśmy trzy dwa i, I w Arce było podobnie. Legia, Legia przegrywała, zresztą też i Superpuchar na Legii moja drużyna wygrała. To ja uwielbiam takie, takie mecze z najlepszymi, no a nie ma się co oszukiwać, że Miedź jest najlepszą drużyną w tej lidze, bo tak jak tu pan wspomniał, ta passa, a i przede wszystkim miejsce w tabeli odpowiada nam i ostatnie właśnie ich występy. Też mają pewność siebie, chociaż jeszcze matematycznie nie zatwierdzili tego awansu sobie, no ale wiemy, że są na dobrej drodze, ale, ale my wiemy, o co też walczymy i sam jestem ciekaw. No, teraz zapracowaliśmy na, na zwycięstwo domowe, oby ten najbliższy mecz dał nam też trzy punkty wyjazdowe i wtedy tak naprawdę fajnie by było, bo też wiemy, że te dwa tygodnie przerwy teraz są przed nami i te dwa tygodnie no, w bardzo dobrych nastrojach byśmy spędzili i o to też przyjdzie nam grać, a sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Wiem, że boisko jest bardzo dobrze tam przygotowane. To też jest gdzieś ważna sprawa, to też będzie więcej piłki, mam nadzieję, a, a mniej gdzieś kopaniny, ale też trzeba walczyć, bo, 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 bo z tego, co nawet słyszałem, nie oglądałem tego meczu, bo to już nie ma co grzebać w trupach, ale gdzieś do mnie pewne rzeczy doszły, no to tu Miedź też walczyła, nie tylko grała w piłkę, ale też, też walczyła i ten aspekt też jest ważny, żeby im gdzieś nie ulec, a dziś zaczynamy z drużyną taką prawdziwą analizę pod kątem właśnie tego meczu i też drużyna się dowie, jak będziemy chcieli ten, to spotkanie rozegrać, ale tak jak wspomniałem, no po zajęciach będziemy jeszcze bardziej mądrzejsi, bo jeszcze tych znaków zapytania mamy tak naprawdę cztery.
Bukmacherów ponoć najpewniejszym rezultatem jest remis. Osiem meczów między tymi drużynami w historii, siedem remisów, jedno zwycięstwo Miedzi. Korona jeszcze nigdy z Legniczanami nie wygrała.
To tym bardziej dobrze to słyszeć i trzeba to się przełamać i, i o to, o to walczyć, bo możemy być pierwsi w, w historii, chociaż to nie jest jakiś tam trzydziesty pojedynek, ale dziewiąty, tak? Będzie i, i dodatkowa gdzieś tam motywacja dla nas, może nie najważniejsza, no ale czym więcej takich motywacji, tym, tym lepiej. Ja tak przynajmniej do tego podchodzę, bo trzeba, tak jak wspomniałem, być odważnym, walczyć na, na całego, no, nie ma co ukrywać, faworytem nie jesteśmy, czasami to może pomóc, ale to też jest drugorzędna sprawa. No, przede wszystkim do każdego meczu musimy podejść tak, żeby zdobywać trzy punkty, bo, bo wtedy gdzieś możemy przybliżyć się do, do naszych marzeń, a takie marzenia mamy, żeby wrócić do Ekstraklasy.
Pan tylko raz grał z Miedzią Legnica, będąc trenerem Wisły Płock.
Tak, tak, tak.
Pamięta pan ten mecz?
Pamiętam. I to był jeden z moich dwóch przegranych tam me meczów.
Pięć bramek, tak? Padło.
trzy dwa, tak, było.
Tak.
No i grałem w niższych ligach z Miedzią, w niższych klasach rozgrywkowych, bo tu mówimy o Ekstraklasie i, i też pamiętam gdzieś tam chyba z Rakowem byłem zero zero i jeszcze z kimś chyba tam byłem na tym już nowym stadionie. Znaczy nowym, no już.
A jak pan by ocenił drużynę Wojciecha Łobodzińskiego?
Bardzo dobrze piłkarsko i też organizacyjnie bardzo, bardzo dobrze to wygląda i bardzo wysoka pewność tych zawodników i wiara w swoje umiejętności i, i też ta drużyna też wykreowała kilka indywidualności, jak, jak Dominguez czy Makuch, którzy dużo strzelają, asystują i którzy kreują pewną, pewną grę, ale też i Zapolnik, który też, też go pamiętam bardzo dobrze z boiska Ekstraklasy i, i, i jak idzie i masz przewagę, no to wszystko się gdzieś tam nakręca, nawet małe problemy nie są dla ciebie gdzieś tam widoczne i ta wspomniana passa e, mówi sama za, za siebie, ale my bardziej też musimy na, na, na sobie się skupić, bo wiemy nie tylko w tej lidze, bo w każdej lidze w piłce nożnej aż takiej przepaści nie ma i można wygrać z każdym i to nie jedną bramką różnicy, ale cztery zero nawet i, i taka jest piłka i to jest piękne, że przed meczem nikt ci nie zabierze szans. Musisz w to wierzyć i dążyć do celu, żeby wygrać, a mecze różnie się układają.
Dziękuję bardzo.
To jeszcze może pytanie odnośnie poprzedniego meczu, skoro mamy się skupić tak naprawdę na sobie. Co się stało w tym poprzednim spotkaniu, że faktycznie Korona Kielce po bardzo przyzwoitej grze, po trzydziestej minucie coś się stało, że faktycznie ta gra już nie wyglądała tak jak wcześniej?
Jeden błąd napędza przeciwnika. Potem jak popełniasz drugi błąd, prosty błąd, tym bardziej, a na Koronę, na Widzew te drużyny się spinają jeszcze dodatkowo i każdy chce się pokazać z tych zawodników, którzy grają w drużynach takich jak Resovia. Dodatkowo Resovia też tu przyjechała, żeby złapać z nami kontakt i, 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 i nie oddali pola, chociaż początek troszeczkę tak wyglądał, jakby byli wystraszeni i my, my sobie gdzieś grę układaliśmy, chociaż to nie do końca tak wyglądało, jakbyśmy sobie życzyli. No i potem wspomniane takie proste błędy gdzieś napędzały drużynę przeciwną, bo te akcje, co mieli, no to po naszej stracie. Zazwyczaj tak jest, ale po stracie na naszej połowie i to nie powinno tak się zdarzyć. I tych błędów było gdzieś tam dużo i dobrze, że do końca gdzieś tam walczyliśmy, do końca e, mieliśmy plan, żeby właśnie być ruchliwym w polu karnym i to nam spowodowało to, że mieliśmy te dwie bramki i to wystarczyło do tego, żeby, żeby wygrać. Zmieniliśmy też po przerwie ustawienie, bo, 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 bo tego wymagała sytuacja, no ale nie ustrzegliśmy się gdzieś błędu i bramkę dostaliśmy i musieliśmy dążyć do tej drugiej i całe szczęście, że potężna klatka piersiowa Błanika spowodowała to, że bramka padła i to wystarczyło.
Często pan widuje takie bramki w, w szeregach swojego zespołu?
Nie, rzadko, ale widziałem i, i bramki pośladkiem, i głową, potylicą, bo nie głową, tak, i różne sytuacje się zdarzają, tak samo jakieś samobójami, tak samo takie bramki, ale tutaj celowo i świadomie to zrobił, a czasami są takie bramki, że tak powiem, przypadkowe, a tu widział, że wyprzedził bramkarza i nie musiał kombinować, tylko po prostu Przystawił klatkę i, i zdobył bramkę. Wpadł praktycznie do, do bramki z piłką.
Dziękujemy. Za chwilę druga część konferencji.
Dziękuję.
Jedziemy. Gościem drugiej części konferencji jest bramkarz żółto-czerwonych Konrad Forenc. Dzień dobry, Konrad.
Dzień dobry, witam Państwa.
Zapraszam do zadawania pytań.
Konrad, o atmosferę w szatni przed meczem z liderem zapytam, bo takie mecze z jednej strony elektryzują, z drugiej strony pewnie powodują też no, niepokój, nie oszukujmy się, bo to taki lider nie tylko z nazwy, ale drużyna, która rzeczywiście świetnie sobie, sobie radzi. Ja tutaj z trenerem rozmawialiśmy, wygrała, nie przegrała od czternastu kolejek ligowych, dwanaście zwycięstw, dwa remisy, nad wami trzynaście punktów przewagi. Tak się zastanawiam, jaka atmosfera w szatni jest przed pojedynkiem z takim rywalem.
Na pewno robi to wrażenie, ten wynik, jaki osiągnęli, ale my jesteśmy spokojni, ponieważ no, jedziemy tam, nie ma co ukrywać, wygrać. Jedziemy zdobyć trzy punkty, jedziemy zmniejszyć dystans do Widzewa, do, do, do Miedzianki i po prostu nie ma innej opcji. No, każdy wie doskonale, jaki jest nasz cel. Wygraliśmy ostatnie spotkanie. Przyjeżdżamy, przyjeżdżamy zdecydowanie podbudowani ty, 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 tym ostatnim zwycięstwem, no i tylko taki jest nasz cel.
Spodziewasz się, że będziesz miał dużo pracy?
Ja jestem przygotowany od początku, że, że, że może być różnie, bo tego te gdzieś tam wizualizuję sobie, jak to spotkanie może wyglądać. Jadę na Dolny Śląsk, jadę tam na moje tereny, także no na pewno będę chciał przypomnieć wszystkim, że, że, że moje nazwisko na Dolnym Śląsku pokaże się z dobrej strony.
Analizowałeś Miedziankę pod kątem tych najskuteczniejszych zawodników?
Mniej więcej mam jakiś zarys tego, kto tam, kto jest niebezpieczny. Wiadomo, że no, trzeba być przygotowany na każdego, bo to czy stały fragment, czy, czy gdzieś tam z rozegrania no, są niebezpieczni, ale no mówię, no my musimy patrzeć przede wszystkim na siebie, narzucić swój styl grania i tak jak my ten mecz chcemy rozegrać, a nie tak jak Miedzianka nam na to pozwoli. W ostatnim spotkaniu były takie momenty i teraz musimy zdecydowanie to poprawić, żeby cały mecz był po prostu po naszej myśli.
Tam w Legnicy słyszałem, że już te szampany są wykupione w sklepach, bo zaczęły się już chłodzić, bo no ta przewaga i gra podopiecznych Wojciecha Łobodzińskiego kibicom jakby daje pewność, że będą świętować ten awans.
Z jednej strony to jest budujące, z drugiej troszeczkę ospałe, bo też może być dla niej, dlatego my musimy wykorzystać to i my musimy przede wszystkim patrzeć na siebie, bo tak jak to wspominałem po Stomilu czy po L K S-ie, że dla nas się liczy to, co się dzieje przed nami, nie za nami, bo nie możemy patrzeć za siebie, tylko musimy przed siebie i to jest dla nas najważniejsze. I chcemy tam jechać po trzy punkty i po to tam jedziemy i no mówię, mam nadzieję, że, że będziemy mogli po spotkaniu mówić, że Korona pokazała się z dobrej strony, strony, zwyciężyła na boisku lidera i to jest nasz cel.
No, trzeba zagrać jednak pewnie zdecydowanie jeszcze lepiej nawet od tego meczu wygranego z Resovią Rzeszów, biorąc pod uwagę momenty, kiedy oddawaliście jednak pola trochę drużynie z Rzeszowa i to oni były takie długie fragmenty, dyktowali warunki. Dobrze, że tego nie wykorzystali, tylko jedna bramka stracona. Mieć, może nie mieć tyle litości.
Co ja mogę powiedzieć? No na pewno musimy każdy z nas patrzeć przede wszystkim na siebie, bo jeżeli będziemy patrzeć na siebie, na swoje błędy, to wtedy podniesiemy wartość zespołu, że będziemy mniej popełniać ich zespołowo i myślę, że tylko taka droga nas kieruje do tego, aby no, poprawiać się ze spotkania na spotkanie, no bo naprawdę jeszcze jest sporo meczy, no ale to nam już cztery punkty uciekły i my chcemy, chcemy patrzeć tak, jak to powtarzaliśmy przed pierwszym spotkaniem, to są same finały, to nie ma mniej meczu o mniejszej randze i wadze, tylko każdy, każde spotkanie tak samo waży i tak, tak samo daje punkty, dlatego my musimy no, punktować po prostu i udowadniać swoją wartość i tak, tak jak to powtarzamy od pierwszego spotkania, żeby Korona wróciła tam, gdzie jej miejsce.
Ja dziękuję.
To jeszcze pytanko odnośnie takiego małego podsumowania tej wiosennej kampanii. Jak podsumowujesz te wiosenne spotkania Korony Kielce?
Myślę, że teraz po tym ostatnim zwycięstwie będziemy mogli powiedzieć, czy wszyscy zmierzamy właśnie razem i czy wszystkich zawodników tak jakby puściło każdego z nas, bo gdzieś tam była dużo niepewności, pierwsze spotkania nie poszły nam po naszej myśli. Teraz wygraliśmy wreszcie, to było bardzo ważne mentalnie zwycięstwo dla nas i myślę, że no teraz powinno już bardziej, bardziej łatwiej być każdemu z tą jakością na boisku i mam nadzieję, że tak będzie i to wszystko przełoży się na boisko. Nie tylko od strony mentalnej, ale i piłkarskiej.
Można powiedzieć, że w pewnym sensie byliście przeładowani jakoś emocjami w pierwszych tych spotkaniach, chociaż no, można było powiedzieć, że te czerwone kartki są tego wyznacznikiem, aczkolwiek moim zdaniem one były no, na, na tyle, że tak powiem, niecelowe i jakoś tam nie były bardzo przypadkowe, tak? Więc to one nie powinny tylko potwierdzać, ale jednak no, chyba było troszeczkę tej nerwowości za dużo w waszych poczynaniach na początku.
No troszkę nerwowości właśnie, no dużo przypadków przez to wszystko, że właśnie no dwóch spotkań kończyliśmy w jedenastu tak jak powinniśmy. No dobrze, że gramy u siebie, to mamy wtedy jako dwunastego zawodnika, to jest nam też dużo łatwiej. Wiemy, że będą z nami też kibice na najbliższym spotkaniu, to jest dla nas bardzo ważne, no i to, to wsparcie się czuje na każdym kroku, każdy w tym klubie, w tym mieście, no zależy mu na Koronie i to jest naprawdę na każdym kroku widoczne. Ja zawsze czuję z tyłu wsparcie też i mówię, to jest, to, to jest bardzo budujące, no i myślę, że no wspólnie razem zmierzamy w tym celu, żeby właśnie Tak jak powtarzałem, Korona wróciła tam, gdzie jej miejsce, żeby Korona goniła czołówkę. I mam nadzieję, że już te, te czerwone kartki się wyczerpały i będziemy kończyć w jedenastu tak jak powinniśmy te spotkania. Nie będzie żadnych błędów i będziemy mogli wspólnie radować się po meczu w Legnicy.
Rozmawialiście z Mario w szatni po, po tym spotkaniu?
Znaczy sam wiem, jak to też przerabiałem niestety etap czerwonej kartki w swoim życiu i wiem, że to dla zawodnika nie, nie jest, nie jest łatwy moment. No, jesteśmy wspólnie, jesteśmy drużyną, wiemy doskonale, że nie chciał tego zrobić celowo. Piłka odskoczyła, no to tak czasami spóźnienie kosztuje, tak? Mogło to się inaczej zakończyć, jeżeli by nie dostał od razu przy pierwszym faulu na przykład żółtej kartki, bo to już można potem kalkulować, jakby to było. No, stało się jak się stało, no dociągnęliśmy ten wynik, szkoda, że gdzieś tam nie ukuliśmy jeszcze przeciwnika, bo, bo, bo to na pewno by smakowało, jakbyśmy wygrali na Ł K S-ie, no ale no, wygraliśmy dopiero na Resovii, no ale to teraz mam nadzieję, że możemy powiedzieć, że po tym najbliższym spotkaniu, że to jest jakaś tam seria zwycięstw i passa, którą Korona będzie miała.
Wspomniałeś, że wizualizujesz sobie to spotkanie. Często się słyszy od sportowców, że sobie na przykład wizualizują, na przykład, nie wiem, Jan Błachowicz wizualizuje sobie walki przed U F C. Jak wyglądała twoja wizualizacja? Jak sobie wyobrażasz, że to spotkanie będzie przebiegać?
No na pewno zawsze staram się przyciągnąć te pozytywne emocje i wibracje, które, które dużo dają potem, szczególnie mi w bramce. No, ja muszę zachować spokój, muszę zachować tą pewność, no to jest bardzo ważne, żeby pomóc zespołowi. Muszę kiedy wiedzieć, w który, w którym momencie pobudzać, w którym momencie troszeczkę te emocje, żeby chłopakom gdzieś tam puściły. No ja jestem od tego z tyłu, widzę wszystko przodem, żeby dobrze podpowiedzieć, czy, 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 czy właśnie pomóc w jakiś inny sposób. No i zawsze staram się, no mówię, właśnie te wszystkie negatywne emocje odsunąć od siebie i bazować na tym jakimś doświadczeniu. To, to gdzieś to myślę prze, przez lata każdy z nas to łapie, czy to przy pomocy psychologa, trenera mentalnego, no mówię, każdy ma swój sposób. I to mi bardzo pomaga gdzieś tam przygotować się do spotkania i, i, i po prostu nie patrzeć na to, z kim to się gra. Ważne, że, że to, bo tak naprawdę wychodząc na boisko jest jedenaście na jedenaście i, i tak jakby kto tego dnia będzie miał więcej tej, tej takiej mentalności zwycięzcy i charakteru, to po prostu spotkanie wygra i będzie dążył do tego, żeby, żeby tak było.
I pewnie zero z tyłu też wizualizujesz.
No oczywiście to jest cel, cel, który pozwoli drużynie nie przegrać na dzień dobry. Bywa różnie, bo, bo bywają różne spotkania, no ale to dla, dla bramkarza zawsze jest jakiś tam mały plusik, jeżeli zrobi wszystko, że, że drużyna tej bramki nie straci.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, zapraszamy do oglądania. Piątek, godzina osiemnasta. Przypominamy, że teraz można po-, wykupywać pojedyncze spotkania w cenie dziesięć złotych. E, Polsat Box Go, dedykowany link Korony Kielce, a całą resztę zapraszamy do Legnicy, do bycia naszym, tak, dwunastym zawodnikiem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.